Roksana Węgiel to jedna z gwiazd, które biorą udział w najnowszej edycji Tańca z Gwiazdami. W programie radzi sobie bardzo dobrze. Podobnie było w odcinku wyemitowanym w Wielką Niedzielę. Roksana Węgiel to bardzo utalentowana uczestnika nowej edycji T Z G. Prezentuje od początku wysoki poziom. Jesteś brylantem tej edycji, powiedziała w ostatnim odcinku Iwona Pavlović w trakcie wieczoru wspomnień i niespodzianek. Roxie zatańczyła do utworu, który wybrała sobie sama. Roxie Węgiel zatańczyła Ivea do piosenki Hello Beyoncé. W materiale filmowym wokalistka upiekła ciasto i poczęstowała swojego partnera tanecznego. Artystka również uroniła łzy, ze względu na to, że nie mogła spędzić świąt wraz z rodziną. Na parkiecie stworzyli niesamowitą atmosferę. Taniec został zadedykowany dla braci zwyciężczyni Eurowizji. W trakcie świątecznego odcinka Roxie Węgiel wraz ze swoim tanecznym partnerem zatańczyła Ivea. Okazuje się, że nie do końca przypadł ten taniec jurorom do gustu imponujący Ivea, Iwona Pavlović artystycznie bez zarzutu, Ewa Kasprzyk, ale czasami było za prosto. Wolałam cię w klasyce, mam nadzieję, że Iwe nie będzie dla was killerem jak dla Filipa. Rafał Maserak mimo świetnej choreografii, którą zaprezentowali na parkiecie Roxie Węgiel wraz z Michałem Kasinem, od jurorów otrzymali trzydzieści dwa punkty.